Cześć, cześć moi drodzy, witajcie w Dzień Dziecka. Wszystkiego najlepszego dla Was wszystkich, bo każdy z nas był dzieckiem i każdy z nas powinien w środku jednak mieć trochę dziecka, żeby to nasze życie było troszkę lżejsze i łatwiejsze. Także wszystkiego najlepszego i wszystkiego najlepszego dla naszych wszystkich dzieci, które są na świecie. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka kartek, które zrobiłam z samego rana. Wstałam i po prostu usiadłam po śniadaniu i stwierdziłam, że to jest ten czas, żeby zrobić kartki. Kartki są bardzo proste, na bazach, które zrobiłam sama, z bloku technicznego 250 gram białego. Takie standardowe wielkości to jest 10,5 na tam 14,8 powiedzmy, na 15 mniej więcej. Karteczek jest tu, jak widzicie, 4 i do tego jest taki mały taguś. Jeśli chodzi o tego taga, no to <laughs> użyłam w końcu nitownicy. Mam ją dawno, dawno temu kupioną, ale nie umiałam zrobić tych nitów, żeby one się tutaj ładnie zaginały. No ale w końcu tam obejrzałam jeden filmik, drugi, ostatnio też Ania z kanału Album 3 Kartka, pozdrawiam Aniu, kupiła sobie krokodyla i pokazywała, jak to tam, i mówię, no nie no, mam, powinnam używać. No i sobie tak, baza jest różowy Bristol i po prostu przykleiłam na to biały papier. Wycięłam sobie sama tą bazę, ta baza ma 6,5 na tam 17 mniej więcej. Po prostu miałam pasek papieru i stwierdziłam, że muszę coś spróbować. Jest wytuszowana. Różowy i zielony to Dovecraft, fioletowy to niestety nie wiem jaki to jest firmy tusz. Potuszowałam tak, jak robią to dziewczyny, czy Gosia z kanału Greta Art Studio, czy Karolina Czołba, czy inne dziewczyny. Chciałam zrobić właśnie coś prostego. Tu miałam jakąś wstążeczkę, więc zawiązałam. I co? Wystemplowałam sobie takie kaktusy i napis to jest z zestawu stempelków z Actiona. Dałam jeszcze przez maskę pastę strukturalną, w zasadzie takie medium akrylowe i myślę, że taki nawet fajny dodatek do nie wiem, do paczki, do czegokolwiek, tak, żeby coś napisać z tyłu i komuś podarować. Także to jest pierwsza rzecz. A teraz karteczki. Karteczki są naprawdę proste. Używałam głównie papierów z takiego bloczka z Empiku. Kupiłam go w tamtym roku. Były jakieś przeceny, więc wzięłam kilka bloczków. Takie naprawdę wiosenne, fajne kolory. Dużo wielkanocnych, tak jak marchewki, jajka, nie wiem, kury, Happy Easter, króliczki.
Ale było też kilka papierów, które są takie bardziej uniwersalne i tych właśnie użyłam. I co? Zacznę od pierwszej. Tak jak powiedziałam, jest biała baza i jest tu papier, takie paseczki. Podniesiony na piankach taki papier, to akurat jest papier Zakrzona. Robiłam jakąś kartkę i został mi pasek. W końcu go wykorzystałam. Troszeczkę tu się mieni, bo dałam glossy akcent. Dałam dwa cekiny, bo oczywiście zapomniałam, że glossy <laughs> akcent jest i położyłam drugą kartkę. Więc byłoby brzydko, gdybym nic tu nie dała. To się przyznaję bez bicia. Dwa cekiny, ale myślę, że też nie jest tragicznie. Stempelki, których tutaj użyłam we wszystkich karteczkach, to są stemple z moich ostatnich zakupów. Nie pokazywałam Wam, ale są. To są stemple z piątku 13. Taki zestaw polskich napisów dla Ciebie w dniu ślubu. Dziękuję. Serdeczne życzenia w dniu imienin, w dniu urodzin, spełnienia marzeń. Bardzo, bardzo, bardzo mi się fajnie z nimi pracuje. Niestety tu, jak widzicie, są ubrudzone, bo tusz Dovecraft trochę brudzi, a nie mam takiego tego zmywacza do tuszy, więc zmywam tylko mokrą chusteczką, ale w sumie to nie przeszkadza, bo zostaje po prostu tylko kolor, no taki ciemniejszy, ale to nic nie przeszkadza w stemplowaniu w innym kolorze. Nie zostaje po prostu to na kartce. Więc taki napis serdeczne życzenia. Również tu podkleiłam tym papierem w paseczki. Muszę zobaczyć, czy się mieszczę. Dałam małą koroneczkę taką bawełnianą i co? I motylka z wykrojnika. Z wykrojnika, który mam, kiedyś tam kupiłam. Ale już miałam wycięty, więc po prostu wyciągnęłam z takiej torebeczki i go użyłam. Także takie coś. Kolejna karteczka z tym papierem Zakrzona. Tu już, ojej, tu już taka bardziej może wiosenna. Też tutaj bawełniana koroneczka, napis serdeczne życzenia. Ta jest bardziej płaska, chociaż też panel podniosłam na piankach. Wytuszowałam zielonym tuszem z Dovecraft. Bardzo lubię te tusze, są bardzo wydajne, mocne te kolory są. Trzeba delikatnie używać, żeby nie przesadzić. Karteczka jest w środku potuszowana. Także bardzo, bardzo, bardzo prościutka. Ten zielony papier fajnie tak rozwesela. Zieleń to kolor nadziei. Myślę, że fajnie współgra tu z tymi kolorami właśnie na tym papierze na zewnątrz. I myślę, że taka nawet fajna karteczka. Kolejna to fiolety. Chciałam użyć kwiatka, który zrobiłam kiedyś, kiedyś. To jest kwiatek z dziurkacza, powycinany z Bristolu i przyklejony na piankach. Nie wiem, jakby to pokazać. O, tak.
Trochę zabawy jest, ale efekt myślę, że fajny. Widziałam takie kwiatki podobne w Empiku i stwierdziłam, że no spróbuję zrobić sama, no bo po co będę kupować, jak mam dziurkacze, tak? No i taki kwiatuszek mi był. No i go tutaj użyłam. Myślę, że troszkę rozweselił tą fioletowo-białą kratę. Dałam cekiny, żeby też się troszkę błyszczało. Dwa motylki to z wykrojnika, tak jak mówię, miałam je wycięte, ale nie używałam. I tutaj troszeczkę myślę, że też rozweselają tą karteczkę i też serdeczne życzenia. W sumie taka kartka to nawet dla faceta mogłaby być, no oprócz tego kwiatka. No ale różnie tam ludzie lubią. Mam nadzieję, że będzie się komuś podobała. Także bardzo, bardzo prościutka. Ten papier to z tego bloczka z Empiku. I ostatnia karteczka, taka już fest radosna. A tu taki seledynek w zasadzie jest. Taki żółto-zielony kolor papieru. W ogóle na płasko przykleiłam to wszystko. Jedynie co odstaje, to te półperełki. Takie półperełki. Za chwilkę, muszę na chwilkę zatrzymać. I tutaj, słuchajcie, wzięłam taką serwetkę, którą też dostałam gdzieś od kogoś i leżała z wymianki. Bardzo dziękuję temu komuś. Przepraszam, że nie pamiętam. I potuszowałam zielonym też tuszem z Dovecraft te wszystkie właśnie serwetkę, tutaj bazę, żeby to tak fajnie wyglądało. Napis dla Ciebie to ten stempelek. I co? No i tutaj podniosłam, znaczy poprzyklejałam warstwy. Blok techniczny, papier skrapowy, serwetka, blok, ten papier skrapowy. <laughs> No, lubię takie warstwowe. Myślę, że to tak no, fajnie wygląda, mimo tego, że nie jest takie trójwymiarowe, ale myślę, że też fajnie wygląda. No i tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że film mi się dzisiaj wrzuci bardzo szybko i dzisiaj będziecie mogły sobie zobaczyć, jeśli ktoś będzie miał ochotę i będzie miał czas. No to wszystkiego dobrego życzę, dużo zdrowia dla wszystkich i do następnego razu. Pa, pa!